Jak postrzegasz rynek mieszkań w Częstochowie? Nie analizowałem tego rynku, więc ja w ogóle, jeśli o rynek chodzi, to powiem Wam tak, że jest to zdania, że należy blisko siebie inwestować, czyli znaleźć blisko, czyli 15-20 km od siebie, tak najdalej, miasto większe, gdzie jest niska stopa bezrobocia, niższa niż średnia w kraju. Jak jest tam, nie wiem, średnia w kraju 12, a macie miasto, które ma 8, 7, to się na nim skupić i po prostu, jeśli Częstochowa, podejrzewam, że może spełniać te kryteria, jeśli Częstochowa spełnia, to po prostu inwestuj tam, gdzie mieszkasz, blisko albo blisko tego miejsca, gdzie mieszkasz, gdzie jest miasto powyżej 20 tysięcy ludzi, z niskim bezrobociem i skup się na jednej dzielnicy, nawet w tym mieście, żeby zostać w niej specjalistą. I to nie Częstochowa czy Kraków zdecyduje, czy ci się uda, tylko twoja specjalizacja właśnie w tej jednej dzielnicy.